Witajcie kochani! Dzisiaj dowiecie się, jak dostać wycenę ślubną, jak wygląda spotkanie z wedding planerką i jaki jest najczęstszy błąd przy wyborze konsultantki ślubnej. Zapraszam! Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak wygląda cała ścieżka od momentu, kiedy napiszecie do mnie wiadomość z pytaniem o ofertę, aż do podjęcia przez Was decyzji. Zazwyczaj piszecie do mnie maila albo wiadomość na Facebooku lub Instagramie z prośbą o wycenę organizacji Waszego ślubu i wesela. Trudno jest jednoznacznie odpowiedzieć wtedy na to pytanie, ile kosztuje taka organizacja, ponieważ zależy to od wielu czynników. Ja w takiej sytuacji zapraszam Was na spotkanie. Jest to konsultacja ślubna, która jest dla Was całkowicie bezpłatna i niezobowiązująca. I podczas takiego spotkania, które trwa godzinę, ja opowiadam Wam o tym, jak pracuję, co mam dokładnie w ofercie i Wy opowiadacie mi o tym, jaka jest Wasza koncepcja na ślub i wesele. A potem staramy się zejść Wasze oczekiwania z tym, co ja oferuję. Nie zabraknie też chwili na Wasze pytania. Pytajcie o wszystko, co jest związane z organizacją ślubu, bo to jest konsultacja dla Was. Po takiej konsultacji przygotowuję dla Was wycenę, już indywidualną wycenę tylko dla Was i przesyłam Wam to na maila razem ze wzorem umowy. Tam jest wyszczególniony też zakres naszej współpracy, czyli dokładnie to, co ustalimy, że ode mnie potrzebujecie. Niektórzy się decydują na kompleksową organizację ślubu, a niektórzy potrzebują tylko pomocy w danym zakresie. I dlatego właśnie do tego jest dostosowana taka wycena. I tutaj powinna zapaść Wasza decyzja. Czy y, idziemy w to dalej razem, czy jednak decydujecie się y, szukać konsultantki dalej. I jaki najczęściej popełniacie błąd w tym momencie? Nie decydujecie się na spotkanie. Powodem tego może być obawa przed zobowiązaniami. Ale jak już wspominałam, taka rozmowa do niczego Was nie zobowiązuje. Pamiętajcie o informacji zwrotnej. To jest dla mnie ważne, żeby wiedzieć, czy mam dla Was rezerwować termin, czy jednak nie.
Miejsce spotkania może być dowolne. Mm, możemy umówić się w Waszej ulubionej kawiarni albo w innym miejscu, w którym dobrze się czujecie. Teraz trudno się spotkać w takich tradycyjnych warunkach, dlatego konsultacja jest dostępna także online. Co jest jeszcze bardzo ważne, przyjdźcie na to spotkanie razem. Taka konsultacja jest najbardziej produktywna, jeśli po prostu jest narzeczony i narzeczona i wtedy możemy wszystko na bieżąco ustalać. Mam nadzieję, że taka instrukcja była dla Was przydatna. Dajcie znać w komentarzach, a jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie śmiało. Jeśli szukacie inspiracji, zapraszam na mój profil na Instagramie Wedding Bee M K. I możecie też przeczytać trochę więcej na moim blogu ślubnym. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i już zapraszam na kolejny odcinek, w którym będzie trochę więcej o tym, jak zostałam konsultantką ślubną. To jak? Widzimy się na konsultacji? Wiele z nas ma też e, trudność e, albo opór przed mówieniem nie, jeśli czegoś nie chcemy albo coś nam nie pasuje. I proszę Was i zachęcam gorąco, żebyście byli ze mną szczerzy. Jeśli czegoś nie potrzebujecie albo coś Wam nie pasuje, koniecznie powiedzcie mi o tym.